Moi drodzy, czyli tak, poznaliście, tak jak przy pracy przy kiju, tak, tu, sierp, tu, tak, tam jakaś zabawa, nie? Teraz spróbujemy wejść pod kij. Pod kij. Troszkę ryzyko, ale jest fajne. Idzie sierp. Tak jest. I jedziemy. <laughs> Przepraszam. Uwaga, idzie sierp. Dlaczego tak się dzieje? Uwaga, pamiętajcie, nie uderzamy w lewą stronę, tam jest serce. Tak jest. Uwaga, idzie, patrzcie. Patrzcie, schodzę. W tym momencie jestem w tym, tu. Dlaczego ja się nie boję, że on mnie trafi? Dlaczego się nie boję, że mnie trafi? Bo w tym momencie następuje skrosowanie ręki. Daj sierpa. Tu jest skrosowanie. Jeżeli bym skrosował na sztywno, każdy mądry człowiek przydzwoni następny. Więc nie krosuję na sztywno. Praca z kijem, to samo. Próbujemy delikatnie. On idzie powoli. O. Lewy to samo. Idzie tu. Łapcie gościa, żeby wam nie wypadł. Spróbujmy sobie bardzo powoli. Nasz asystent, kolega, przyjaciel, który nam pomaga, też nie chcemy go skrzywdzić, czyli on idzie, patrzcie, takim ruchem na przykład. O. Tak jest. A ty próbujesz. Pięknie. Widzisz? Tak. Staraj się nie nachylać tu, tylko staraj się zrobić tu. O, i uwaga. Czyli idzie sierp. Proszę spojrzeć, patrzcie. Próbujemy.